Zwycięzcy śmierci, piekła i szatana, my wciąż jeszcze walczący o świętość życia, przedstawmy nasze błagania. Daj, Panie, Kościołowi i wszystkim ludziom na ziemi pełen udział w swym zwycięstwie nad grzechem i śmiercią. Ciebie prosimy. Daj, Panie, ludziom prześladowanym zagłoszenie Twojego zmartwychwstania, nadzieję na zmartwychwstanie do wolności. Ciebie prosimy. Daj, Panie, wszystkim utrudzonym cierpieniem, odrzuconym i samotnym pociechę płynącą z wiary w Twoje zmartwychwstanie. Ciebie prosimy. Daj, Panie, wszystkim, którzy podjęli i dotrzymali wielkopostnych postanowień trwałe owoce nawrócenia. Ciebie prosimy. Daj, Panie, naszym bliskim zmarłym, świętej pamięci Kazimierzowi i Justynie, i zmarłym naszym parafianom, i w ogóle wszystkim naszym zmarłym bliskim, których imiona i pamięć nosimy w sercach. Daj im wyzwolenie od wszelkiego zła i grzechu. Ciebie prosimy. Daj, Panie, nam wszystkim i naszym rodzinom, przyjaciołom i dobroczyńcom szczerą radość ze świętowania Twego zwycięstwa. Ciebie prosimy. Zmartwychwstały Panie, wołamy do Ciebie w naszych potrzebach i już teraz dziękujemy Ci za wysłuchanie naszych modlitw. Tobie chwała na wieki wieków.